Cześć, witam Was na kanale Napęd na Motoryzację. Dzisiaj prezentuję dla Was nowego Hyundai'a i30 hatchback z silnikiem 1.0 o mocy 120 koni mechanicznych. Mamy tutaj manualną skrzynię biegów, napęd na przednią oś. Wersja wyposażenia tego modelu to Smart z dodatkami takimi jak reflektory LEDowe oraz pakiet Safety, czyli elektrochromatyczne lusterko wsteczne, system monitorowania martwego pola, system ostrzegania o ruchu poprzecznym, przednie i tylne czujniki parkowania. Natomiast w pakiecie LED znajdziemy reflektory LED, mijania i drogowe z funkcją doświetlenia zakrętów, asystent świateł drogowych. Zaczniemy sobie standardowo od przodu samochodu. Reflektory są w pełni LEDowe, mamy tutaj światła do jazdy dziennej w kształcie litery V, światła drogowe, poniżej lakierowana na wysoki połysk wstawka. Mamy także wlot powietrza i nie jest ona atrapą, jak tutaj sami widzicie. Mamy również wylot z drugiej strony. Światła przeciwmgielne. Z przodu samochodu nie zabrakło kaskadowego grilla, lakierowanego również na wysoki połysk. Przednie czujniki parkowania. Natomiast przedni zderzak prezentuje się następująco. Mamy tutaj takie wcięcie dodające takiego sportowego stylu. Ten model znajduje się na kołach 16-calowych. W wyższych wersjach mamy możliwość nawet 17 cali. Lusterka są podgrzewane oraz składane z czujnikami martwego pola. Tutaj nawet jest ta ikona. Podświetla się ona na pomarańczowo, jeśli coś znajduje się w strefie martwego pola. Mamy tutaj kierunkowskazy. Natomiast listwa wokół szyb jest satynowa. Klamki, jak również rekinek w kolorze nadwozia. Relingi czarne. U dołu zderzaka znajdziemy chromową listwę ciągnącą się przez całą szerokość samochodu prawie. Powyżej czujniki parkowania. Podświetlenie tablicy rejestracyjnej jest LEDowe. Kamera cofania ukryta pod logiem Hyundai. Zajrzymy sobie teraz do bagażnika. Pojemność bagażnika z rozłożonymi siedzeniami to 395 litrów, natomiast po złożeniu siedzeń to 1301 litrów, więc przestrzeń jest tutaj bardzo duża, a sama podłoga jest dwupoziomowa. W bagażniku znajdziemy podświetlenie, wejście 12 V, wieszaczek. Również tutaj mamy przebicie z bagażnika na tylną kanapę, co pokażę Wam z tylnego siedzenia. Z prawej strony taki schowek dość głęboki, można powiedzieć. Tak samo jest tutaj z lewej strony, możemy coś sobie tam położyć. Pod pokrywą znajdziemy trójkąt, gaśnicę, koło dojazdowe. Warto tutaj zaznaczyć, że mamy również śrubokręt i hak holowniczy, co rzadko się zdarza teraz w samochodach w podstawowym wyposażeniu. A teraz zapraszam Was do serca samochodu. Tak oto prezentuje się komora silnika. Tak jak wspominałem, mamy tutaj silnik 1.0 o mocy 120 koni, turbobenzyna.
Również w tym modelu mamy możliwość wyboru silników takich jak 1.5 160 koni, również turbobenzyna z manualną, jak i automatyczną skrzynią biegów. Przy silniku 1.5 160 koni znajdziemy instalację 48 V. Na ogromny plus zasługuje tutaj bardzo dobre wygłuszenie maski. Podczas jazdy jest bardzo cicho wewnątrz pojazdu, co przekłada się na komfort podróżowania. A teraz zapraszam Was do wnętrza pojazdu. Na drzwiach znajdziemy satynowe klamki, możliwość regulacji szyb, regulację lusterek oraz możliwość włączenia i wyłączenia automatycznie składających się lusterek. W fotelu kierowcy znajdziemy możliwość regulacji odcinka lędźwiowego elektrycznie. Ukazuje nam się kierownica obszyta skórą, jest ona podgrzewana. U dołu kierownicy znajdziemy satynową wstawkę, a po środku pasek lakierowany na wysoki połysk. Oczywiście w kolorze czarnym. Z lewej strony znajdziemy przyciski do komunikacji, odgłośnianie mediów, natomiast z prawej strony znajdziemy przyciski do asystenta pasa ruchu, tempomatu, przejście między kartami, przy których możemy zmieniać ustawienia samochodu. Standardowo z prawej strony gałka do regulacji wycieraczek, natomiast z lewej do świateł. Kierownica jest regulowana w dwóch płaszczyznach. Ciekawym dodatkiem, który urozmaica nam tutaj wnętrze, są satynowe dodatki na nawiewach. To samo znajdziemy z lewej strony, jak również na środkowej konsoli, a także po stronie pasażera. Przycisk do regulacji wysokości świateł, podświetlenie deski rozdzielczej, system start-stop, zapisywanie ustawień ciśnienia w oponach, wyłączanie, włączanie kontroli trakcji. Na środku znajdziemy komputer pokładowy z 3,5 calowym kolorowym wyświetlaczem. W samochodzie nie zabrakło także smaczków, takich, które dodają naprawdę ciekawego designu. Mamy podświetloną na niebieski kolor stacyjkę. Bardzo ładnie się to komponuje. A tak oto prezentuje się kluczyk właśnie do tego modelu. Na środkowej konsoli znajdziemy ekran o wielkości 8 cali z Android Auto oraz Apple CarPlay. Jak teraz widzicie, kamera z dynamicznymi liniami. I jak tutaj widzicie, ten obraz jest bardzo płynny. Nie ma tutaj takiego klatkowania jak w innych modelach. Tak jak wspominałem, wstawki satynowe na nawiewach, światła awaryjne, klimatyzacja dwustrefowa, automatyczna, przyciski do ustawiania nawiewów. Pod ustawieniami klimatyzacji znajdziemy dwa wejścia 12 V oraz wejście USB. Jest ono podświetlane również na niebieski kolor. Jeśli mamy w dzień na światłach automatycznych, tutaj wnętrze jest pogaszone, natomiast w nocy jest już podświetlone.
Dźwignia zmiany biegów obszyta skórą. W tym wyposażeniu mamy już podgrzewany fotel kierowcy, jak i pasażera trzystopniowo. Podgrzewana kierownica, jak wspominałem. Natomiast z prawej strony mamy możliwość wyłączania, włączania czujników parkowania. Dwa cup holdery, możliwość ich regulacji. Podłokietnik skórzany, miękki, więc tutaj możemy wygodnie oprzeć łokieć podczas jazdy, a pod nim schowek. Elektrochromatyczne lusterko wsteczne, schowek na okulary, oświetlenie wnętrza. Natomiast podsufitka jest w kolorze jasnym, kurtyny przeciwsłoneczne z lusterkiem, podświetlane. Tak samo kurtyna przeciwsłoneczna jest po stronie pasażera, lusterko oraz podświetlenie. Po stronie kierowcy, jak i pasażera znajdziemy schowki, możemy sobie tutaj wrzucić jakąś butelkę, najpotrzebniejsze rzeczy. Schowek podświetlany, wolno opadający, dość pojemny, dość głęboki, możemy też sporo rzeczy do niego wrzucić. A teraz zapraszam Was na drugi rząd siedzeń. Na drzwiach satynowe klamki, otwieranie, zamykanie szyb, schowek na napoje, głośniki, też podłokietnik wykończony takim miękkim materiałem, też ala taka skóra, jak z przodu na desce rozdzielczej. Regulowane zagłówki. W fotelach skrajnych znajdziemy mocowania na fotelik dziecięcy Isofix, podłokietnik, dwa uchwyty na napoje i tak jak wspominałem, przebicie do bagażnika. Możemy sobie tam coś wyciągnąć podczas jazdy, na przykład jakąś wodę. U góry znajdziemy oświetlenie wnętrza. Na oparciach fotela kierowcy, jak i pasażera znajdziemy gazetowniki. Kanapa z tyłu pojazdu jest wygodna i tutaj nawet siedzenie, dość szeroka przede wszystkim, i tutaj siedzenie nawet we trzy osoby nie będzie sprawiało dyskomfortu, będzie nam bardzo wygodnie. A teraz zapraszam Was na jazdę testową. Jak podaje producent, przyspieszenie do pierwszej setki zajmuje 11,2 sekundy. Producent przewiduje zużycie paliwa dla tego silnika około 6,2 litra. I faktycznie jest ono możliwe. Możemy podczas jazdy dynamicznej zejść do właśnie takiego spalania. Wygląd zewnętrzny nowego i30 jest jednocześnie odważny i elegancki, a to wszystko przez reflektory LEDowe w kształcie litery V. Samochód podczas jazdy jest bardzo dynamiczny. Zawieszenie w tym pojeździe jest dość miękkie, muszę przyznać. Kolumny MacPhersona z przodu pojazdu naprawdę spisują się bardzo dobrze. Realne spalanie, jakie uzyskaliśmy w tym samochodzie, to około 6,2-6,5 litra na 100 km przy dynamicznej jeździe. Fotel kierowcy, wiadomo jak i pasażera, jest wygodny, muszę przyznać.
Przyjemny tutaj regulowany odcinek lędźwiowy naprawdę fajnie dostosowuje się do naszego ciała. I też w takie zimniejsze poranki, w zimniejsze dni, deszczowe dni, podgrzewana kierownica, jak i fotel kierowcy naprawdę fajnie tutaj nam współgra z wygodą przede wszystkim. Mimo silnika 1.0 turbobenzyny i 120 koni, jest samochód bardzo dynamiczny. Ten silnik naprawdę daje sobie radę. Aby zachować dynamiczność i faktycznie to przyspieszenie, to tak musimy około 2000 obrotów, no ponad lekko 2000 obrotów trzymać silnik, aby był ciągle w gotowości do dynamicznego przyspieszenia. Tak jak teraz widzicie na zdjęciu, po niespełna 900 km przejechanych tym samochodem mamy średnie spalanie 5,9 litra. Co do wymiarów samochodu, długość wynosi 4340 mm, szerokość bez lusterek to 1995, natomiast wysokość wynosi 1455. Rozstaw osi, jaki mamy w tym samochodzie, to 2650, prześwit to 14 cm. Też warto zaznaczyć, że maksymalna pojemność zbiornika paliwa to 50 litrów. Dziękuję salonowi Hyundai Kraków, ulica Jasnogórska za możliwość testu jazdy właśnie tym modelem. Ja ze swojej strony zapraszam Was do subskrybowania, komentowania oraz oceniania kanału. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie je w komentarzu, na każde odpowiem. My widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, cześć!